No, no coś się stało, więc... No dobra, ponownie y, witam i przechodzimy. Znaczy już to przeszliśmy. Przechodzimy do kolejnej misji. No, tutaj nareszcie przechodzimy. Nie, nie mogę się doczekać. A wy? E, wiecie co? E, e, robimy, zrobimy od razu. Dobra, już idziemy. E, zatrzymałem się w kosmosie, jak pamiętam, ale dalej nie pamiętam co dalej. Dobra, ja będę szedł do kosmosu. No niestety ja już przechodziłem tą misję, ale jedną kulkę, więc jednej kulki jak przechodziłem wam nie pokażę. E, bo po pierwsze e, nie chcę mi się przechodzić jeszcze raz. To było strasznie trudne. Możliwe, żebym to musiał podzielić na trzy części.
W pracy aktora nie ma półśrodków. Musisz stać się tymi kulami, jeśli chcesz je odnaleźć.
Było trudne. No nie, no dobra.
Chodź, nie mogę równocześnie karmić Matyldy i prowadzić kuchni. Pomyśl o wszystkich zawiedzionych klientach.
No. Fajnie, że mam nieskończone życie. Jesteście zapewne do czarnej dziury, babo.
Nie pozwól Matyldzie zniszczyć kuchni. Nakarm ją!
Nie nakarmię. Nie będziesz mi rozkazywała. Rozumiesz, babo? Na serio? A, zaczyna się, dobra. Eee... Tutaj są misje.
Wyborny pierwszy akt. Tak trzymaj, a odsok zaraz do nas wróci.
Newton odbiera kreatywność mieszkańcom Bunkum. Ofiary się złoszczą.
No cóż, chyba musimy się wspiąć, żeby zdobyć tę kulę. We... A niech mnie! Potrzebuję pomocy!
A co się stało? Dobra, ja chyba pójdę do kosmosu, bo to jest za dużo pokręconych ludzi.
Najnowsze wieści.